Jesteśmy na stadionie lekkoatletycznym w Sopocie. To, co widzicie za moimi plecami, to przygotowania do kolejnych już zawodów lekkoatletycznych Gdańskiego Autonomicznego Gimnazjum. Na początek zawodnicy zmierzą się w biegach na dystansach sto, trzysta, sześćset i tysiąc metrów.
Zawody lekkoatletyczne zorganizowaliśmy przy współpracy z dyrekcją Stadionu Lekkoatletycznego, która nam użyczyła tak wspaniały obiekt. I rozgrywamy następujące konkurencje: skok w dal, skok wzwyż i pchnięcie kulą. I zawody kończymy sztafetami cztery razy sto metrów.
Największym wyzwaniem okazał się skok wzwyż. Mimo dziesiątek nieudanych prób wreszcie udało się wyłonić zwycięzcę. Najwyższy czas podsumować dzisiejsze zmagania lekkoatletyczne. Przed nami rozdanie nagród.
sto metrów dziewcząt. Trzecie miejsce Kaja Prombona. Miejsce drugie Konstancja Ziegiert. I miejsce pierwsze Weronika Błażej.
Jak udał się start?
No to wygrałam bieg na sto metrów z czasem dwanaście dwa, jestem bardzo zadowolona i miałam około dziesięć metrów przewagi. Jestem osobą trenującą w Gdańskim Klubie Lekkoatletycznym M M K S w Gdańsku, więc też nie było tak bardzo trudno.
Skok w dal chłopców. Miejsce trzecie Wiktor Szafrański. Miejsce drugie Kuba Malinowski. I pierwsze Michał Wałęsa.
Wygrałem skok dal, skoczyłem cztery siedemdziesiąt jeden. Była konkurencja dość konkretna. Wygrałem z Kubą Malinowskim, myślałem, że przegram, bo on też bardzo daleko skacze.
Wyniki poszczególnych konkurencji znajdziecie na stronie internetowej w w w kropka g a g kropka g f o kropka p l w zakładce Aktualności, Sport i Rekreacja.